Gala Brookfield ponownie. Dziś trochę deszczu było. No ale jak widzicie, tu popadało, a tu nadal sucho. Całe 15 litrów spadło. Pomoże, na pewno pomoże. Przyszłem sprawdzić, co z tą galą, bo chcę podchodzić gdzieś w połowie tygodnia, jak się uda. I tak patrzę, tutaj takie siódemki. Oczka do mierzenia nie wziąłem, ale wziąłem stary sprzęt. Już Wam mówię, co tutaj wisi na tych drzewach. Siódemeczka, też siódemka. Tak, siódemka. To jest 6,5. 6,5. No i tak to będzie wyglądać. Od 6,5 ten Brookfield się będzie tu zaczynał. Może troszkę podciągnie jeszcze przez te kilka dni. W niedzielę też są planowane jakieś opady zapowiadane. Miejmy nadzieję, że jeszcze troszkę podciągnie. Na razie tutaj nie widać żadnych oznak pękania. Indeks skrobiowy wyszedł bardzo fajnie. Smakowo też już ta gala dobrze smakuje. Super. Naprawdę. Tu jeszcze końcówka malinówki. No i trzeba będzie to oberwać. Fajnie kolor wyszedł. Oczywiście nie na wszystkich drzewach. Jest kilka drzew, gdzie, tak jak tu, jest dużo jaśniejszy ten kolor. Ale i też mam kilka drzew, gdzie, może tam przejdę, jak się uda, gdzie tego koloru praktycznie nie ma. Tu jest fajnie, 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 ładny kolor, jak widzicie. Bardzo ładny kolor. Tu jest rakowski i koloru brak. Tu jakiś wypad. Tu są roślinki miododajne. No i tu właśnie jest taka regresja. Dużo jaśniejsza. Ale jak na ten rok, powiem Wam, bardzo fajnie się to wykolorowało. Fajna taka porządna siódemka. Nawet powyżej siódemki. I tu będzie oprócz tych właśnie, o tam widzicie, jedno, drugie drzewo. Tam kolejne w następnym rzędzie. Oprócz tych drzew tu będzie wszystko zbierane na raz, bo to nie ma sensu tu czegokolwiek zostawiać.
Oczywiście będzie coś drobniejszego towaru, ale pójdzie to od 6,5 i powinno być ok. W miarę fajnie to wygląda. O, tu troszkę jaśniejsze, ale też fajnie wykolorowany, fajny kolor ma. Chociaż wolałbym ten ciemniejszy, ale też ładnie wygląda. Jak widzicie, tam gdzie troszkę gęściej, no to i rozmiar jest mniejszy. I znowu mutant bez koloru, takiego jak trzeba. Tak by to wyglądało. Także w połowie tygodnia gdzieś gala. Jutro jeszcze końcówka Lobo. A co jeszcze tu chcę Wam pokazać? Pod drzewami na razie nic nie leży. Gdzieś jakieś pojedyncze sztuki, ale to uszkodzone, a tak to nie ma. Tam malinówka, co przeleciała na drugi rząd. Także nie jest źle. Gala ładnie wisi, oby tylko wytrzymała jeszcze te kilka dni. Na razie się wszystko dobrze trzyma. Powinna wytrzymać. A tu ligol, trochę go tu od czasu do czasu podchodzę, przecinam. Tu Wam mogę pokazać po drugiej stronie. Przecięty i od razu trochę tego koloru złapane. A na nieprzeciętym, no to jak widać, ale kilka pędów się ruszy i momentalnie się to odsłania. Będzie sporo takiego towaru średniego. Nie był tu przerzedzany, więc mogę Wam powiedzieć, że ten towar będzie taki w miarę ligolowaty, czyli nie będzie takiego 100% czy tam 80% rumieńca, bardziej taki typowy ligol, gdzie tego rumieńca jest dosłownie tylko trochę.
Na wierzchołkach.
Tam gdzie nie przymroziło, tak to wygląda. Przewiesza się taki wierzchołek. No i będzie taki towar drobniejszy. Ale drobniejszy ligol też jest potrzebny.
Ogólnie będzie ładny towar. Mam nadzieję, jak się nic nie stanie. Gdyż tu ciekawostka. Dziś co mamy? Czwartek, jak to nagrywam, no to niemal tydzień temu, 6 dni temu, w piątek, tu w okolicy u nas przeszedł delikatny grad po raz kolejny. I tam, gdzie najbardziej ucierpiały białe odmiany, czyli Golden Mutsu, gdyż na nich naprawdę bardzo mocno było już widać ten grad. Czerwone odmiany jakoś tam przeżyły. Nie widać tego gradu tak mocno, ale gdzieniegdzie nawet pojawiły się przecięcia. No, kawałek ode mnie, także nie mam możliwości Wam tego pokazać, ale są. Także grad przed zbiorami to jest chyba najgorsze, co można otrzymać od losu. No ale nic na pewne rzeczy się nie da poradzić. I tutaj takie gdzieś jeszcze po zimowym cięciu zostały niedocinki. No i drobna plamistość wyszła też na Eligolu na niektórych pędach, gdzieś tu na dole. Nie wiem, czy to jest, nie wiem, z czego to wynikło, no ale wyszło. Czasami trzeba przeciąć, zobaczcie, przy tym kiściu, żeby to odsłonić. No i tak to wygląda. Jest różnica? Jest różnica. Trochę się odsłania tego owocu, więc to słońce będzie tu pracować, a mocniejsze cięcie się zrobi zimą. Tu dwa rzędy zebrane środkowe, tu też zebrane. Zostały praktycznie brzegowe przejazdy i tam jeden rząd na obie strony. No i tak to jest z tym Lobo. Na drzewie fajny kolor i tak dalej, super. Zrywa się, patrzy się w tą skrzynię i się szuka, gdzie jest ten kolor, który był na drzewie. A najczęściej ten kolor jest tu po drugiej stronie, gdzieś pomiędzy liściem. Jeśli się wyciągnie, o właśnie, takie owoce spod liści, no to ten kolor piękny ginie w tych skrzyniach. O, takie coś przytłacza ten fajny kolorek. No ale taki to urok Lobo. Ma to do siebie, że tam gdzie jest słońce, tam jest wykolorowane. Wszystko. Tyle w temacie. Rozmiarówka Lobo.
Zdarzają się siódemki, sporo jest 7,5, ale tak powiem, że taka ósemka to tu mi wyszło w miarę w standardzie. Także nie ma tragedii, nie jest źle. Red Jona Prince. Tu nadal nie przecięty. A jak widać, tak to wygląda. Tam, gdzie tego słońca nie ma. Jednej, po drugiej stronie jest sporo takiego większego owocu, no bo w miarę rzadko. A tam, gdzie jest przecięty, no to już mamy inną sytuację. Podkolorowało się, w miarę dobrze to wygląda. Jedna strona, druga strona. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, zdarzają się puste drzewa, parę owoców. Gdzieś jakiś taki lizaczek delikatny, rdzewienie, ale ogólnie nie jest źle. No, są sztuki dosyć duże, to takie 9 w plusie, ale kolor tam, gdzie było przecięte, wychodzi bardzo, bardzo ładnie. Tu Prince jeszcze śmiało 2 tygodnie powinien sobie wisieć. Także na spokojnie skończę Lobo, wezmę się za boskopa, skończę boskopa. Będzie jeszcze chwila na przecięcie Ligola, może i przecięcie nawet Prince'a, żeby to się ładnie dokolorowało. I wtedy ciąg dalszy zbiorów. A jak tak się patrzy, o tak, stojąc tu, no to ładnie to wygląda. Widać, że tego towaru coś jest, ale według wszelkich standardów jest troszkę za gruby. No ale taki rok. Niestety nie można wszystkiego idealnie przesterować. Trzeba się cieszyć z tego, co jest i nie ma co narzekać. W miarę czysto. Nie widać parcha na owocach, nie widać owocówki, wgryzów, czy gdzieś, nie wiem, zwójek. Bardziej ta owocówka tutaj w tym momencie przy owocach potrafi zrobić robotę.
Więc tak by to wyglądało na chwilę obecną. Mili Państwo, i to by było na tyle na ten tydzień. Zapraszam na zakupy do sklepu 3sady.pl. Są świeże soki, jabłko, jabłko malina, jabłko jeżyna, no i końcówka letnich odmian, czyli Sander i CC Red. Jeszcze prawdopodobnie przez ten tydzień będą dostępne. A potem już wyjdziemy. No i Lobo jest dostępne. W następnym tygodniu prawdopodobnie dojdzie boskop do oferty, gdyż już będzie go można zbierać. Wejdzie może gala. Chociaż gali to wszędzie jest pełno, więc nie wiem, czy ją nawet wstawiać. Ale z czystej ciekawości może ją tam wrzucę do oferty. No i później będzie Ligol, Prince. I zobaczymy, co tam jeszcze u Pawła urosło, jak się coś uchowało po gradzie z tych starszych odmian. Może tam coś się jeszcze wynajdzie. Zachęcam do subskrybowania, do komentowania i do następnego. Trzymajcie się, cześć.